Witajcie. Psy żyją wśród ludzi od tysiącleci. Służą nam i pomagają, bawią się, a nawet nas pocieszają. Niektóre rasy są hodowane do polowania, niektóre do ochrony, a niektóre są tak dobre i przyjazne, że stają się pełnoprawnymi członkami rodziny. Nie da się jednoznacznie określić, czy pies jest dobry dla człowieka, czy zły. Wszystko to zależy od wychowania. Co więcej, takie zwierzęta mają również swój temperament. Niektóre psy są flegmatyczne, inne choleryczne. Czasami może się wydawać, że jeśli pies jest ogromny, to wydaje się być złym i zamierza kogoś ugryźć. Ale czy warto mieć takie uprzedzenia? W rzeczywistości może się okazać, że takie zwierzę jest wyjątkowo przyjazne w stosunku do innych. I w dzisiejszym filmie opowiem Wam o najbardziej przyjaznych rasach psów. Labrador Retriever. Ta rasa psa pochodzi z Kanady i jest uważana za uniwersalną. Labrador doskonale nadaje się zarówno do celów myśliwskich, jak i użytkowych. Ponadto ta rasa świetnie radzi sobie pomagając osobom niepełnosprawnym i niewidomym. Pies świetnie czuje się w roli pupila i zasłużenie posiada dużą popularność wśród ludzi. Labrador z łatwością zaprzyjaźni się z dziećmi, a nawet stanie się dla nich prawdziwą nianią. Należy jednak pamiętać, że rasa ta wymaga sporej uwagi i aktywności, co może nie być dobre już dla dzieci. Labradory są inteligentne, łatwe do wyszkolenia, łatwo się z nimi dogadać i uwielbiają poznawać nowych gości. Jedyną rzeczą, która jest trudna dla labradora, to obrona terytorium i okazywanie agresji. W skrajnych przypadkach może co najwyżej uprzejmie ostrzec przed niebezpieczeństwem. Charakter labradora bardzo dobrze oddają jego oczy, nie ma w nich ani kropli agresji. Te psy są przekonane, że świat jest piękny, wszyscy je kochają, a one kochają wszystkich. Najważniejsze, aby dbać o to przekonanie, a labrador na zawsze pozostanie wesołym stworzeniem promieniującym szczęściem. Golden Retriever. Te piękne, czułe psy były kiedyś hodowane w Anglii, aby przynosić upolowaną zwierzynę. Ma doskonały instynkt i pamięć, szybko i łatwo potrafi coś przynieść, bawić się z dziećmi, opiekować nimi, a także innymi zwierzakami, z którymi dobrze się dogaduje. Retriever przeznaczony jest dla osób prowadzących aktywny tryb życia. Rola psychoterapeuty to jedna z jego specjalności. Lekarze zalecają zakup tej rasy dla dzieci, które mają problemy zdrowotne czy rozwojowe. Są to pomocne, dobroduszne, spokojne, przyjazne zwierzęta rodzinne. Retrievery nie wykazują agresji, są ufne. Równie przyjaźnie odnoszą się do znajomych osób, jak i do nieznajomych. Nigdy nie gryzą ani nie niszczą mebli. Te psy są wyjątkowo posłuszne, a do tego bardzo pomocne. Zawsze chcą być użyteczne. Nigdy nie będą leżeć cicho, jeśli właściciel robi coś, w czym same mogłyby wziąć udział. Niektórzy właściciele umiejętnie wykorzystują tę cechę i na przykład uczą tę rasę przynoszenia różnych przedmiotów.
Istnieje wiele przypadków, że Golden Retriever ratował ludzi podczas pożarów oraz powodzi. Potrafią pomóc tonącemu bez dodatkowej ekipy z zewnątrz. Golden Retrievery są nie tylko sprytne, ale potrafią też samodzielnie ocenić sytuację i szybko podjąć decyzję. Reakcja tych psów jest natychmiastowa, dlatego też w sytuacjach ekstremalnych działają bardzo szybko. Nowofundlandy to duże, urocze i dobre psy, które pojawiły się na wyspie Nowa Fundlandia u wybrzeży Ameryki Północnej. Od dawna są nieustraszonymi, bezinteresownymi pomocnikami, którzy wiernie towarzyszą i niezawodnie pomagają ratownikom morskim. Te psy doskonale radzą sobie z ratowaniem ludzi na morzu. Psy tej rasy są bardzo mądre, zrównoważone i ciekawskie. Rozumieją wszystko, co się do nich mówi. Z wielką ochotą wykonują polecenia i prośby, z przyjemnością noszą torby w zębach lub też ciągną sanie z ładunkiem, opiekują się dziećmi, zwłaszcza w wodzie. W ogóle podczas zabawy z dziećmi Nowofundlandy wykazują godną pozazdroszczenia cierpliwość, bezgraniczną uprzejmość i łagodny charakter. Szybko dostosowują się do wszystkich rodzajów zwierząt domowych, w tym małych psów oraz kotów. Nowofundlandy bardzo chętnie sprawiają radość właścicielom, dzięki czemu są łatwe do wyszkolenia. Są niezwykle wrażliwe na krytykę i szorstki ton głosu, dlatego psy te należy szkolić z uczuciem. Nowofundlandy są bardzo spokojne i mają skłonność do biernego trybu życia. Nie przejawiają tendencji do ruchu, chociaż chętnie spacerują z właścicielem. Pozostawione samym sobie szukają ciekawego miejsca do leżenia. Głównym wyznacznikiem komunikacji z Nowofundlandem jest zrozumienie, przywiązanie, cierpliwość i miłość. Tylko wtedy, gdy jest traktowany z pełnym szacunkiem i uwagą jako osoba, tylko wtedy reprezentuje na treningu wszystko, na co go stać. Bernardyn to rasa wzbudzająca podziw i szacunek. Te psy są duże, silne, niesamowicie mądre i wytrzymałe. Pochodzą z Alp szwajcarskich, gdzie kilka wieków temu zostały wyhodowane w klasztorach ukrytych przed ludzkimi oczami. Zachwycają nie tylko rozmiarem, ale także niesamowitą intuicją oraz nieskazitelnym zapachem i dobrym sercem. Te dzielne psy uratowały setki istnień ludzkich, są świetne do nauki i posiadają naturalną dyscyplinę. Pomimo imponującego i zastraszającego wyglądu, są to ciche, rozważne i niezbyt rozmowne psy. Szczekają tylko wtedy, gdy jest ku temu dobry powód. Są spokojne, posłuszne, ostrożnie i z uwagą oraz skupieniem podchodzą do dzieci. Bernardyn to rasa znana na całym świecie dzięki swojemu bohaterstwu. To najlepsi pomocnicy w ratowaniu ludzi, którzy utknęli w lawinie śniegu. Te psy ratownicze mają we krwi serdeczny stosunek do ludzi. Mówi się o nich, że to urodzeni poszukiwacze z doskonałym węchem, którzy potrafią znaleźć osobę zakopaną pod sześciometrową warstwą śniegu. Ich mocne i duże łapy sprawiają, że czują się stabilnie na zboczach górskich i pozwalają im świetnie kopać. Spokojne usposobienie, duża siła i wytrzymałość czynią z tych psów najlepszych ratowników górskich. Nawet podczas wiatru rasa ta jest w stanie wyczuć człowieka oddalonego nawet o trzy kilometry.
Jamnik. Chociaż ten pies został wyhodowany jako pies myśliwski, należy również do kategorii najszlachetniejszych. Wyróżnia go wyjątkowy kunszt i pomysłowość. Przedstawiciele tej rasy są delikatni, towarzyscy, oddani, przyzwyczajeni do życia obok człowieka. Doskonale wiedzą, jak dogadać się z dziećmi, łatwo dostosowują się do nastroju każdego członka rodziny, uwielbiają wygodę, uwielbiają spać pod kołdrą, a także wspinać się na kolana, ramiona czy barki właściciela. Niektórzy właściciele twierdzą, że te psy posiadają nawet poczucie humoru i niesamowitą mimikę. Mają najbardziej wyraziste oczy, w których jednocześnie widać ogromną ciekawość i chęć poznania otaczającego ich świata. Jamnik jest bardzo emocjonalny, energiczny, ryzykowny, przebiegły i niestrudzony. Legenda głosi, że jamniki to bardzo uparte stworzenia. To poniekąd prawda, ale ich upór to nic innego jak konsekwencje jego niezrównanej inteligencji i niezależności. Upartość została wrodzona przez samą matkę naturę, ponieważ kiedy są w norze, sam na sam z borsukiem lub lisem, nie mogą czekać na pomoc od człowieka. Dlatego mogą polegać tylko na własnych siłach. W takich momentach jamnik musi przemyśleć wszystko w taki sposób, aby borsuk nie miał możliwości ucieczki z nory, dopóki myśliwy nie wykopie i nie zdobędzie zdobyczy. Dlatego upór można nazwać nieodłączną cechą, bez której nie można sobie wyobrazić tej rasy psów. Są bardzo rozważne, nigdy się nie spieszą z wykonaniem polecenia właściciela bez odpowiedniego zastanowienia. Można odnieść wrażenie, że dają właścicielowi czas na przemyślenie decyzji, ale jeśli tylko myśli i intencje zwierzaka oraz jego właściciela są podobne, to bezkrytycznie są posłuszne i nie oglądają się za siebie, a także zabierają się za wykonanie dowolnego polecenia. Jeśli mówimy o głównym przeznaczeniu, czyli polowaniu, to tutaj jego głównym atrybutem staje się agresywność wobec ofiary. Pomimo niewielkich rozmiarów i dziwacznego kształtu jest to żywy przykład prawdziwego, odważnego łowcy. Ich odwaga pozwala im rzucić się do walki z wrogiem wielokrotnie większym, takim jak na przykład dzik. Ale ich głównym przeznaczeniem jest polowanie w norach na lisy i borsuki. Najłatwiejszą rzeczą dla jamnika jest polowanie na jenota, a w przypadku lisa odwaga i ekscytacja jamnika nie znają już granic. Dla psów tej rasy to występ pokazowy, ponieważ lis jest prawie tej samej wielkości co jamnik, więc walka będzie na równych zasadach. Collie to rasa psów często kojarzona z lojalnością, życzliwością i wysoką socjalizacją. Są znane ze swojej inteligencji, cierpliwości i opiekuńczości, a także zdolności uczenia się i wykonywania różnorodnych zadań. To bardzo piękna i elegancka rasa o długiej, przyjemnej sierści. Tego typu psy natychmiast przyciągają uwagę, a jeśli będziesz mieć okazję poznać się z nimi lepiej, nie będziesz mógł pozostać obojętny na tę rasę. Collie lub jak to się nazywa owczarek szkocki w naszych czasach nie jest zbyt popularną i rozchwytywaną rasą psów, ponieważ dzięki swojej pięknej, długiej sierści ludzie po prostu boją się wyzwań związanych z opieką.
Historia tej rasy zaczyna się w Szkocji, a także w północnej Anglii, gdzie collie był hodowany jako rasa pasterska. Stała się bardzo rozpoznawalna w połowie dwudziestego wieku po premierze serialu telewizyjnego Lassie. Główna bohaterka podbiła serca milionów widzów, a postać psa w serialu została pokazana bardzo delikatnie. Widzowie mogli zobaczyć jej bystry umysł, szybkość reakcji i bezgraniczną miłość do wszystkich. Collie są w stanie przewidzieć pragnienia swojego właściciela, wyczuć jego nastrój i się do niego dostosować. Na koniec raz jeszcze przypomnę, że żadna rasa nie może być uznawana za całkowicie dobrą czy złą. Każdy pies ma swój charakter i niepowtarzalną osobowość, a wychowanie i socjalizacja psa odgrywa ogromną rolę w jego zachowaniu. Jeśli tylko się z tym zgadzacie, polubcie dzisiejsze wideo. To wszystko na dziś. Zostawcie komentarz pod spodem i do zobaczenia wkrótce.